Cieszę się, że tak licznie przyszliśmy.
O, mało.
Cieszę się, że tak licznie zgromadziliśmy się tutaj. Zaraz wszyscy będą mogli powiedzieć, kto będzie chciał powiedzieć, co mu w duszy gra. Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj dlatego, że wszystkim nam zależy na Polsce. Wszyscy chcemy, aby i nasz naród, i nasz kraj, i ta ziemia nadal pozostała polska. Niestety radni Sopotu, może część zmanipulowana, może część z premedytacją chciała tego, ale zdecydowali o postawieniu pomnika ku czci pruskiego urzędnika Paula Puchmüllera. Pomnik ten ich zdaniem ma symbolizować 120-lecie miasta Sopotu. I w tym całe sedno, i w tym całe sedno. Dlatego, że pan Puchmüller po tym, jak zaczął robić karierę w urzędach w Berlinie, zdobył zaufanie władz pruskich, został tu po to przysłany, aby z polskiej wsi uczynić niemieckie miasto. Czczenie niemieckości Sopotu od kilku, właściwie od dwóch dekad stało się czymś absolutnie standardowym w działaniach Urzędu Miasta i władz miejskich. Mamy Muzeum Miasta Sopotu, które w gruncie rzeczy, zresztą w willi Klazena, jednego z niemieckich potentatów, którzy właśnie przyjechali kolonizować nasze miasto, organizuje głównie wystawy niemieckie, głównie ku czci niemieckich osadników, niemieckich inwestorów i innych niemieckich działaczy. Właściwie dla polskiej historii nie ma miejsca. Czy Państwo wiecie, ile Sopot liczy sobie lat?
750.
Tak, 750, czyli prawie 8 wieków. To jest 8 wieków historii, polskiej historii Sopotu. W 1283 roku książę Mściwój II przekazał Sopot i okoliczne wsie cystersom. Pod opieką Kościoła katolickiego Sopot trwał w polskości aż do pierwszego zaboru, kiedy to Prusacy rozpoczęli swoją akcję germanizowania Sopotu. My na to nie pozwalamy, dlatego tu jesteśmy. Oczywiście ten pomnik nie powstanie, bo oni już widzą, że jednak za bardzo przesadzili z tą niemieckością. Może powstanie, może on stanie gdzieś, może gdzieś z boku Sopotu. Niech się mniejszość niemiecka i niemieccy kolaboranci niech mają gdzie do Niemiec.
Dopiero, znaczy bardziej planujemy, że niech oni go od nas kupią. Skoro ich ludzie tutaj doprowadzili do jego powstania, to niech sobie będą odpowiedzialni za swoich ludzi i niech sobie ten pomnik odkupią, a my będziemy mogli tu postawić pomnik ku czci Mściwoja II, czyli bohatera polskiego bohatera Sopotu. Tak tylko dwa słowa. Mściwój II to nie jest byle kto w historii Polski. On był, po jego decyzjach Pomorze zjednoczyło się z Wielkopolską i na tej bazie powstało państwo Władysława Łokietka, więc Mściwój II to nie jest tylko bohater Sopotu, ale to jest też bohater naszego kraju. Są z nami radni, są z nami posłowie, dlatego chciałbym oddać głos najpierw pani poseł. Pani poseł złożyła interpelację w tej sprawie, aktywnie działa. Na sesji Rady Miasta pokazała pani Jachim, że to nie jest, ona nie jest tutaj żadną królową, ani cesarzową, ani kanclerzem tym bardziej. Dlatego bardzo proszę panią, a potem będziemy dalej kontynuować. Proszę bardzo.
No dawaj, Dorota.
Ja generalnie mam donośny głos, ale żeby to dotarło też do okolicznych domów, do urzędników, poszło w eter, to przede wszystkim chciałam podziękować też tym mediom, tak jak Republika w Polsce 24 i wszystkim innym, którzy prowadzą portale jakiekolwiek i państwo, którzy w social mediach działają, za nagłośnienie tej sprawy. Chciałam podziękować też radnym, że podjęli tą inicjatywę, choć w 2021 roku uchwała o wybudowaniu tego pomnika była omawiana, ale jak to w Unii Europejskiej bywa, manipulacja w jakim kształcie, ile ma kosztować, jak ma być duży pomnik, no to o tym to już raczej się nie rozmawiało. Nad pomnikiem ofiar niemieckich, niemieckiego ludobójstwa i tych wszystkich skandalicznych rzeczy, które działy się nie tylko w czasie wojen, ale też zaborów. Pamiętajmy, dlatego że my teraz mówimy o okresie zaborów.
Natomiast, drodzy Państwo, ja rzeczywiście byłam na sesji Rady Miasta i od czego zaczęła Pani Przewodnicząca? Pani Przewodnicząca, bo ja poprosiłam o to, żeby mi przedstawiła akt prawny, na początku powiedziała, że ja nie mogę zabrać głosu jako parlamentarzystka, ponieważ ja nie reprezentuję tego okręgu wyborczego i Sopot nie jest w granicach mojego okręgu wyborczego. I ustawa o wykonywaniu mandatu posła i senatora stanowi w następnych artykułach, że wysłuchanie państwa i reagowanie na państwa korzyść i rzecz jest naszym obowiązkiem, a wy nas z tego rozliczacie. W związku z tym, drodzy Państwo, nie zważając na uwagi i chęć uniemożliwienia mi zabrania głosu, walczyliśmy o to, żeby można było mimo wszystko się wypowiedzieć, co jak Państwo wiecie trwało do godziny 17 prawie, bo sesja tak długo trwała, bo były ogłaszane przerwy z racji na niewygodny przebieg wydarzeń dla pani przewodniczącej i rady. Ale do czego zmierzam, drodzy Państwo? Zmierzam do tego, że również mamy ustawę, że jest zakaz gloryfikowania czy rozpropagowania idei komunizmu, faszyzmu, etc. Ale ona wydaje się, że nie obejmuje zaborów. Więc generalnie trzeba by tą ustawę nowelizować, żeby również okres zaborów też był brany pod uwagę, żeby nie gloryfikować osób, które związane były z okresem zaborów na Rzeczpospolitej Polski, tworzenie germanizacji, rusyfikacji i wszystkich tych plag egipskich, które nam oprawcy zafundowali. I teraz, drodzy Państwo, adrem. Szczerze mówiąc, powinniśmy dalej wspierać nie tylko radnych z Sopotu, ale też z innych miast, ale podziękować radnym, że podjęli ten temat. I, bo zawsze zapominam, i Kubie, i panu Kubie, ale również radnym, pozostałym radnym, którzy temat podjęli. Bo drodzy Państwo, nie możemy sobie pozwolić, żebyśmy w Sopocie i nie tylko w Sopocie, wiecie, bo mi już palec boli, muszę ktoś trzymać to, bo to jest masakra jakaś. No to weź to trzymaj. No tak, ale musisz to bliżej, musisz to przyciskać, nie trzymać, mój drogi, przyciskać.
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz!
Szanowni Państwo, my musimy się przeciwstawiać germanizacji.
I dzieci nam Germanił.
Nie degermanizacji, germanizacji, dlatego że, drodzy Państwo, my takie kwiatki to mamy w całej Polsce.
My zaczynamy tutaj, od Trójmiasta, od okolic. Urzędnikowi państwowemu administracji pruskiej, namiestnikowi rządu okupacyjnego Cesarstwa Pruskiego. Ma być tutaj, miał, przynajmniej reprezentował okres germanizacji, która, drodzy Państwo, związana była z Kulturkampfem Bismarcka, który chciał nas wynaradawiać, wybijać co do jednego i pokazać wyższość kultury niemieckiej nad Polską. Te wszystkie budowle, które zostały wzniesione albo zduplikowane przez pana Paula Müllera, były kopiami budowli, czy nawet dachy przypominające hełmy, tak, przed którymi mieliśmy również się przestraszyć.
Krzyżacki zamek konkretnie.
Krzyżacki zamek, tak, miał być odzwierciedleniem również krzyżackiego zamku. Miał nam pokazywać tą wyższość kultury niemieckiej, wyższość narodu niemieckiego, natomiast pilnował pan architekt, urzędnik tego, aby polscy architekci, aby Polacy nie wznieśli, nie daj Boże, żadnej budowli, która miałaby w perspektywie czasu, wieków pokazywać nasz dorobek kulturowy jako Polaków. W związku z tym była to jawny ucisk, germanizacja i pokazywanie Polakom miejsca w szeregu. To nie był przypadek. To były inicjatywy, które ten pan wznosił. Szanowni Państwo, nawiązując również do tego, co stało się na sesji, chciałam Państwu również przypomnieć, że my mamy więcej takich pomników i takich miejsc czy sytuacji, które są karygodne. Byliśmy nie dość, że blokowani, ale pani przewodnicząca wygłosiła mowę w takim stylu gomułkowskim, gdzie sam fakt zabrania głosu w tak drażliwej kwestii został określony jako antynarodowy, mowę nienawiści, no i wszystkie te inne lewackie epitety, których ja nie umiem Państwu przytoczyć, bo się takim językiem po prostu nie... Chciałam Państwu zwrócić uwagę na fakt, że sam fakt spotykania się, tak było w uzasadnieniu, przedstawicieli Rady Miasta, pani prezydent w spotkaniach tak zwanego rządu na uchodźstwie Wolnego Miasta Gdańska, no to to już jest w ogóle absolutny skandal, gdzie pani prezydent, co podkreśliłam w swojej wypowiedzi, powinna właśnie w tym momencie złożyć doniesienie do prokuratury, że takie środowiska albo do, nie wiem, do służb polskich, które powinny sprawdzić środowiska, które uzurpują sobie prawo do powoływania się na starą.
Na dalsze istnienie Wolnego Miasta Gdańska i ich perspektywę i fakty historyczne. To jest karygodne, jak również to, że ziomkostwa, które przyjeżdżają do Polski, Związek Wypędzonych, który był reprezentowany przez panią Steinbach, może tutaj swobodnie głosić swoje chore dla nas i absolutnie niezgodne z prawem i sprzeczne z naszą racją stanu idee. I jeszcze spotyka się to z opieką samorządów terytorialnych. No drodzy Państwo, to jest w ogóle niedopuszczalne. Chciałabym zwrócić uwagę, że ten pomnik, który mam nadzieję, że w końcu nie stanie, bo to jest bardzo duża budowla, drodzy Państwo. To nie jest taki pomnik, który można sobie zlikwidować. To jest 5,5 metra, to musi mieć poważną podstawę, to musi być dosłownie budowla, potraktowanie jak budowli. On będzie górował nad Sopotem i pomnikiem ofiar ludobójstwa niemieckiego. No drodzy Państwo, na to nie możemy pozwolić absolutnie. Chciałabym Państwu też zwrócić uwagę, że w kontekście tego pomnika należy pamiętać, że obecnie rządzący, których przedstawiciele są w samorządach wielu miast, również podejmują inicjatywy, które są absolutnie sprzeczne z naszą racją stanu. Niedaleko, w Gdańsku, zdaje się, że wczoraj czy przedwczoraj była rozpatrywana uchwała odnośnie pomnika Güntera Grassa. Tak, a nie mamy pomnika Wybickiego. Mało tego, na Uniwersytecie Wrocławskim na Uniwersytecie Wrocławskim zniesiono czy zdjęto orła, natomiast powieszono portret króla Prus. Most we Wrocławiu chce się pod pretekstem remontu przywrócić nazwę Mostu Cesarza. My w Krokowej musimy wraz z państwem pikietować i domagać się, aby nie stawiano płyt pamiątkowych oficerom Wehrmachtu SISS, które były absolutnie walczyły przeciwko Rzeczpospolitej, a osoby, które były w takich formacjach, absolutnie z założenia w ustawie też i prawa polskiego nie powinny w ogóle myśleć o jakimś przywróceniu obywatelstwa polskiego, już wydawaniu dokumentów, które upoważniają ich do odzyskiwania majątków, które przeszły na Skarb Państwa, drodzy Państwo. Już nie mówię o tramwaju, tak, który jeszcze do niedawna był imieniem działacza NSDAP.
O poczcie polskiej, gdzie mordowano pocztowców, a przywraca się na szkołach i poczcie nazwy polskie, niemieckie, gdzie na Westerplatte chce się budować hotele, gdzie wystawy nasi chłopcy przekłamują historię, mówiąc, że ktoś dobrowolnie wstępował do Wehrmachtu i wojska niemieckiego, gdzie okraja się wystawę Muzeum II Wojny Światowej i wyrzuca się naszych bohaterów. Drodzy Państwo, no nie możemy na to pozwolić. To jest istna germanizacja. Ja się zastanawiam, co ci ludzie...
Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Szanowni Państwo, ja się zastanawiam, czym kierują się te osoby, co oni mają w głowie. Przecież my, owszem, budujemy przyjaźnie, ale my w Polsce powinniśmy budować pamięć i czcić naszych bohaterów. My powinniśmy budować pomniki naszym bohaterom. My jesteśmy w Polsce. My, że tak powiem, powinniśmy kierować się tutaj wielkim sercem i znajomością historyczną. Ten pomnik jest też świadectwem na to, że władze miasta, mówiąc tylko na skróty, że był to architekt, bo tak w Wikipedii sobie możecie Państwo przeczytać, że on wybudował Sopot, on stworzył Sopot. Tak jest, takie zdanie jest.
W XIII wieku.
Wiedza absolutnie nie była rozpowszechniona odnośnie okresu, w którym to był, komu się zasłużył, że był urzędnikiem, który wykonywał takie, a nie inne rozkazy i kogo reprezentował. Tej wiedzy nie ma. To jest tak jak w Gdyni nie wiedziano, że Gdynianie wysiedleni byli. Że my mamy Armię Krajową, osoby, które były na Syberię wywiezione. No te osoby trzeba chronić, czcić, pielęgnować, otoczyć wielką opieką, a nie robić wszystko, żeby pamięć o nich zaniknęła. No, dzisiaj te samorządy, ja nie wiem naprawdę, drodzy Państwo, czym się kierują, że krzywdzą i plują w twarz ludziom, którzy o wspaniałą Rzeczpospolitą walczyły. To jest po prostu nie do zaakceptowania. Na koniec chciałam Państwu powiedzieć, że zadałam również pytanie Pani Przewodniczącej. Jeżeli nas się wyzywa od antynarodowców, faszystów, etc., to ja mam pytanie. Niech mi pokaże chociaż jedno miejsce, gdzie w Niemczech, gdzie mieliśmy ogromną Polonię, tu zresztą też, bo tu też był Dom Polski, mieliśmy dużą Polonię. Baczewski był posłem w Sejmie pruskim. Jego wnuczki do dzisiaj żyją. Mamy spadkobierców Rodła. Proszę mi pokazać jedno miejsce, gdzie ku pamięci Polaków, którzy byli zmuszani i podlegali pracy przymusowej, byli mordowani w obozach koncentracyjnych w Niemczech. Jedno miejsce, gdzie się naprawdę stawia pomniki Polakom i czci się ich pamięć, nie ma takiego miejsca. Rzucili nam kamlot jakiś 17-tonowy, gdzie pies go może obsikać, w jakiś pan w krótkich spodenkach składa tam kwiaty w imieniu rządu niemieckiego, a my mamy czekać, aż nam Niemcy jakiś dom polski postawią bez naszej wiedzy i w myśl historii, tak jak oni ją interpretują i rozumieją. To jest skandal, drodzy Państwo. My nawet tam nie możemy przyjść kwiatów złożyć, ponieważ Niemcy przeganiają organizacje patriotyczne, które chciałyby pamięć swoich dziadków jakoś uhonorować. Więc Związek Polaków w Niemczech ma swoją ciągłość, ale tak samo wiedza czy niewiedza jest przerażająca, jeżeli chodzi o reprezentantów samorządu. Ja chciałam na koniec Państwu bardzo podziękować za to, że jako prezes Powiernictwa Polskiego, które też musiałam zamknąć, drodzy Państwo, ponieważ groziło mi wypłacenie 250 tysięcy euro kary. Tylko dlatego, że się przeciwstawiałam pani Steinbach, która dzisiaj mówi, że my te tereny zachodnie powinniśmy oddać, a niektórzy przedstawiciele instytucji, jak w Instytucie Pileckiego, mianowani ludzie przez Tuska, mówili, że jakieś dobra kultury Niemcom mamy pozwracać. No drodzy Państwo, to jest wszystko na głowie postawione. I za to wszystko, za to, że Państwo z nami jesteście, że nas wspieracie, że to ma wtedy sens, bo wasza obecność mówi, że to, co robimy, to ma sens i że mamy to z kim realizować nasze patriotyczne pomysły, czy reakcje, czy pikiety. Chciałam Państwu za to serdecznie podziękować, prosić o jeszcze, bo my bez Państwa nie jesteśmy w stanie sami niczego zrobić. To dzięki Wam jesteśmy tutaj i będziemy walczyć o to, żeby pomnik tego namiestnika pruskiego Puchmüllera nie powstał. Dziękuję bardzo.
Oddajmy Niemcom pomnik!